<coughs> Tak, oczywiście.
Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, ze mną jest Skie oraz Bertbert.
Siema.
I dzisiaj, moi drodzy, robimy czekoladka challenge, ale na wodzie.
Dzień dobry.
Tak.
To znaczy, mamy skutery.
Dzisiaj zabawy wodne będą.
Tak, zabawy wodne będą, dosłownie. Będziemy tutaj ładnie na skuterkach ładnie śmigać. Proszę bardzo. Będziemy sobie przylepce łapać tutaj,
Let's go.
O nie, mój...
będziemy się musieli rozwalać.
Zabrali mi skuter! O nie, skuter mi zabrali. Ja tego biorę. Dobra.
<laughs>
Aha, to fajnie, że najpierw, że najpierw kurde myślałem, że odpłyniemy trochę i ten, no.
To tam widzę szy szybka piłka, widzę, zaczęła się już robić.
Nie, nie, lepiej tu w pobliżu, żeby łatwiej było, wiesz, szybko do, do, dostarczyć, nie?
No super, tylko fajnie, że ja się na molo zrespiłem, no.
<laughs> Wow!
O nie!
Okej.
Paveł!
Nie, nie wiem kto kogo.
Paveł!
O, też się na molo zespiłem.
A ty umarłeś?
No tak.
Aha, to myślałem, że tylko ja.
A, nie, nie, bo ja też właśnie i tak wyszło jakoś tam.
Plum! <laughs> To nie!
Nie, nie, nie ciekawie.
Spadłem, spadłem do wody.
Bardzo słabo, bardzo słabo.
Dobra, lecę, lecę.
Tylko jeden skuter jest ogólnie.
Ops.
Nie ma skuterów więcej.
Co ty mówisz?
No, jest tylko jeden skuter.
Ale gra dalej trwa.
No nie.
No!
<laughs> Jak to gra...
Bertbert!
O nie!
Nie ma więcej sk skuterów.
O!
O, jest skuter kolejny.
Co?
Jest kolejny skuter. Respią
Dobra.
Gra dalej trwa.
się, respią się. No tak, no gra dalej, dalej jest aktualna.
Dobra. Nie, no bez jak tutaj znowu się zespiłem. Okej, ale zróbmy może jeszcze jedną rzecz.
Pomogę ci, Paveł. No.
Co?
Że osoby, które zespią się na molo,
Mhm. O nie, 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 nie.
<laughs>
<laughs> Wiem, co on chce zrobić.
mogą strzelać z er pe gów. E, ogólnie myślę, że tam gdzie pojechałeś, Bertbert, to będzie takie maksymalne, nie? Żeby dalej już nie po prostu, bo to będzie ten.
To nie łódź policyjna mnie goni.
Ograniczymy się tutaj. Ograniczmy się.
O, dobra.
Jakie to jest
Wow, wow, wow.
Kurde, blisko byłem.
trudne, poczekaj.
Paveł, nie!
Wow, wow, wow.
A to jest trudne.
Gdzie R P G mi tutaj walisz?
O, dobrze. Dobrze.
No nie, wyskoczyłem z tego, z łódki mojej.
Wow!
Znaczy...
Bertbert mnie rozwalił.
O nie!
No co za gałgan.
O nie! Nie!
Okej. <clears throat> Będę na plaży?
Nie!
Nie, nie jestem.
Na molo jest.
Nie, na molo znowu jestem.
O nie, to Paveł ma dużą przewagę bardzo teraz.
No tak, ma R P G w ręku.
No.
No nie?
Jak do kaczek do nas wali.
Pan Skie.
O nie, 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 Bertbert, nie! Nie strzelaj!
Ups.
Nie strzelaj!
O kurde.
O kurde!
Nie, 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 przestań!
To było blisko.
Dobra. Nie, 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 nie.
Dawaj bombę.
Nie, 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 tak, mi się, tak się nie bawimy.
Pawła też trzeba pilnować, kurde, bo...
Rurka, nie rurka. Gdzie jest ten? O! O kurde, jak blisko.
<laughs> Jak blisko, nie? Co tu się dzieje?
No to było, to było mega blisko.
Halo?
O kurde, jak blisko.
Patrz! Stary, normalnie, co jest grane? Dawaj!
No, czekaj.
Wodne zabawy.
Ej, nie mogę dorwać pana Skie normalnie, nie?
No nie prób- nawet nie próbuj, powiem ci szczerze, Bertbert.
Ej, dobra, Pawła trzeba uspokoić w końcu.
Ono tu.
Tak, trzeba go tam, trzeba go nafaszerować.
Przestań.
Nie, ale to jest... To jest trudne, to jest trudne.
Oho. Dobra, poczekaj, ja tu wezmę sobie...
No to jest ciężkie ogólnie do zrobienia.
O, mam następny.
Oho.
O!
<laughs>
O, o nie, blisko było! O, to było blisko.
<laughs>
O kurde!
O! Bez jaj, po prostu masakra. Dobra, obym teraz był na plaży.
Jajaj.
O nie, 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 nie.
No nie, ja muszę wrócić na plażę, nie ma co. Ja idę na plażę w takim razie.
Paweł, po prostu do wody wejdź.
Strzelają do mnie!
Jak do wody wejść? No dobra.
No po prostu do wody wejdź. <laughs> Wcale cię nie rozwalimy, no.
Oho,
Ale
Nie bój się,
dobra.
kurde, ja muszę pana Skie trochę.
Paveł, wchodź.
Czekaj.
Ja tutaj, ja tutaj sobie ładnie podpłynę.
Ej, nie.
Ej, czemu ja po prostu wysiadam, kurde? Zły guzik wciskam.
No bo klikasz pewnie F zamiast G, panie Skie.
No właśnie przypadkiem, nie?
Uwaga, ale będzie
Dobra, dobra.
O nie, o nie, o nie, ba Bertbert, nie, Bertbert!
śmierć.
Dobra, pięknie, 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 pięknie.
Jak mogłeś, Bertbert? To było ogólnie smaczne, powiem ci szczerze nawet.
Na razie proszę mnie nie atakować, bo ja dopiero startuję.
Jest.
Gdzie ja jestem?
O, no, no dobra.
<gasps> Jak do...
No nie, stary, teraz jeszcze nie, bo ja nie mam broni, nie muszę ustawić to wszystko najpierw.
Jak
No, no
Poczekaj.
daleko się zrespiłem?
dobra.
Tu jest, tu jest, tu będzie ten, jak to się nazywa. E...
Ale jesteś Skie na plaży, to masz lepiej.
Na plaży jestem, no.
Dobra, okej.
Ale daleko się zrespiłem.
Co? Ej, skąd? Ej, skąd?
Okay. <laughs>
Ej, co jest skąd?
<laughs> Trafiłem go!
Ale co, Skie?
Trafiłem go!
Skie.
A, bo Skie jest u góry i on teraz R P G-iem strzela!
Na dole jestem.
Nie, o.
A nie, to Bertbert.
To ja trafiłem go, ale biegłem...
Skąd? Ej, czym on strzelił, kurde?
Bo ja przez plażę biegnę cały czas ogólnie, mam teraz daleką drogę do was.
A czym ty, kurde, strzeliłeś,
Uuu.
R P G-iem.
stary? To był R P G?
To był R P G, to był R P G, no. Ale prosto w głowę.
Chodź tu, chodź tu, misiu, gdzie ty biegniesz?
O nie, o nie, o nie, o nie. Paveł nie, Paveł nie rób tego, Paveł, Paveł nie.
Patrz, patrz, muszę tutaj gościa ten...
Ale Paveł teraz mnie, kurde, atakuje.
No ja, ja Bertberta atakuję właśnie.
Aha, dobra, spoko. A to niech cię goni, niech cię goni, spokojnie.
Poczekaj, o, tutaj płynie, czekaj. Ej, no bez jaj, gdzie on, gdzie on jest w ogóle, nie?
O kurde.
Wcale nie nurkuję, <laughs> by cię uniknąć.
Poczekaj.
Jestem jak taki rekin, kurde. Yy, ale nie tak blisko.
O kurde!
Jest!
Jak go trafił pod wodą!
Zrobiłem... Stary, pod wodą mu tam rzuciłem te przylepce.
Niewiarygodne.
Ha! Nie, jeszcze żyjesz. <laughs>
Kur... O nie, R P G leciał koło mnie! R P G rzucają!
O, stary. Przestań.
Za daleko.
O!
To było za daleko.
Dobra, dobra.
Ej, chyba będę musiał sobie dokupić przylepce.
Ja tylko widzę, jak R P G tutaj latają koło mnie.
Ej, właśnie muszę dokupić sobie ten, zabrakło mi. Ekwipunek, amunicja.
O nie!
Czekaj, gdzie to jest?
Za szybko wcisnąłem G! <laughs> Się zabiłem.
E, czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj, amunicja, granat.
Granat. O, piętnaście, jest, piętnaście tysięcy za takie coś.
Czekaj, granat.
Niezła impreza.
Ty, piętnaście koła, to, to nie są tanie rzeczy.
No. Nie jest tania rzecz. Taka prawda.
To jest drogi biznes ogólnie. Tu się dużo pieniędzy pójdzie.
Kurde, no!
Oj, Bertbert, jak mi przykro.
<laughs> Sam, sam siebie zabił.
Nie, bo ja po prostu nie widzę, gdzie, gdzie to leci, nie?
Ło, chłopie, jak blisko mi tą rakietę puścił.
<laughs> A właśnie, muszę kupić sobie ten. Yy, dawaj ty.
Wow!
Ekwipunek. A, amunicja.
Ej, tu masz skuter w razie czego. Wow, chłopie!
Pyk, dokupujemy.
Ała, no kurde.
A, mam go!
Ej, skąd się to wzięło w ogóle tutaj, no?
Eee, S M R karabiny, strzelba.
Patrzę, tam mruga ci na czerwono, dobrze. E, tu w razie czego na dole też są skutery, także jak ktoś skoczy sobie na dół, to sobie może złapać.
Mm, okej.
trzynaście tysięcy kosztuje to.
Okay. Gdzie jest ten skuter?
Pięknie.
Jakie to,
E, tu na dole dwa są nawet. Są
Aha,
jakie to jest drogie
nawet dwa.
ale, ale chyba zwęglone trochę.
w ogóle. Zwęglony. Ale to jest nieistotne. Liczy się fakt.
No kurde, ja chcę na ten skuter wejść do diabła. <laughs> Dobra, nie na skuter to spoko, Paveł, spoko.
O nie, wkurzył się.
Zaraz oberwiesz, kurde.
Wow, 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 wow!
Dobra. Dzwonią do mnie!
A!
O nie!
A!
Paveł!
Jest! Jest!
Jest
Jak mnie
Jest!
ten skuter tu?
rozsmarował szybko.
Patrz! Patrzcie, jak się pali!
O.
Patrzcie, jak się pali skuter tutaj!
Jak mi przykro, panowie.
Ale fajnie!
Skuter. Czekaj, czy one są zwęglone, czy one są normalne?
Zaraz zobaczymy. Ło!
Kurde.
Co za świnia normalnie tam do mnie.
Dobra, w końcu skuter.
O! Pa Bertbert, gdzie ty jesteś?
A! Skuter wziął!
No.
Wow!
Kurde, nie trafiłem.
No fajnie, że on nie spadł, kurde, no. Ej, fajnie, że ty nie spadłeś, Paveł, kurde, przy tej kolizji.
Wow! Ej, bez jej bawię się z Bertbertem, a do mnie wali z kij. Po prostu rozwala mnie z R P G A.
Nara! O nie.
O, nie mogę.
To jest policja.
O nie!
Na molo policja jest! On...
O, gdzie ja się zrespiłem w ogóle daleko?
Bertbert, jak mogłeś?
Dobra.
Jak, jak śmiałeś w ogóle?
Nie, to jest po prostu masakra. To jest po prostu... O, między, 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 w międzyczasie sobie kupię to w takim razie amunicję do tego.
Ej, tu chyba, tu chyba jest zejście, tak mi się wydaje.
To są zwęglone chyba, nie? To są zwęglone.
Chyba tak, tam było same te były, same puste.
Dobra, przymetna.
No dobra, to trzeba znaleźć kolejny skuter. O nie, ktoś jest nade mną, jest, jest, jest niebezpiecznie.
O, rany. No nie, tam Skieba tam buszuje na tym molo.
No.
Nieprawda!
Dobra, ja już biegnę po skuter. Jezu, co tam za eksplozję robicie?
Gdzie, gdzie jest Bertbert?
Ej. Co to ma być? Halo, co tam się dzieje?
Gdzie jest Bertbert?
Nie interesuj się.
Nie wiem właśnie.
Hop, i do wody.
<clears throat> Okej.
Pyk, pyk, pyk i do góry. Bo się...
Okej, ja już prawie jestem na strefie tej, takiej, tej bezpieczeństwa, gdzie można normalnie...
Zres, zrespiły, zrespiły się nowe te skuterki pod tym, pod molo.
O, widzę, z Bertbertem razem będziemy siadać. Dobra, spoko.
Tylko dajmy sobie chwilę odjechać, kurde, Paveł.
Tak, tak, jasne, jasne, nie, bo to później długo trwa, zanim y, ten,
No.
Dobra.
wiesz. <clears throat> Dobra.
Gdzie wy jesteście? Tam jesteście?
Ale my jesteśmy na strefie bezpiecznej, jeszcze to Bertberta może teraz łapać, bo ja dopiero jeszcze zasiadam.
No właśnie, próbuję. <laughs>
Ja dopiero zasiadam na swojej machinie. Cudownej.
Bertbert! Ach, Bertbert!
Kurde, muszę poćwiczyć rzucanie tego.
Kurde, za daleko.
Dobra, czekaj, już tutaj, gdzie tu mamy, to jest to, to jest to.
Ciężko trafić tym, powiem ci szczerze, mega ciężko.
Boże, za dużo.
No ciężko jest.
Nie
R P G jest
To jest
wiadomo...
mega, mega easy, nie?
ciężko.
Nie wiadomo kiedy rzucić to, nie?
No. O kurde, Paveł.
<laughs> Dobrze.
Eee, za blisko, kurde.
Za wcześnie, kurde, troszeczkę. Za wcześnie.
Dobra, przynajmniej nauczymy się tym rzucać fajnie, nie?
No właśnie, bo nie idzie mi strasznie, kurde, bo nie wiem, gdzie ja powinienem to rzucać.
Czekaj, muszę stąd wyjechać ogólnie.
Wow.
Znaczy wyjechać, wypłynąć.
Dobra.
Rzucam po prostu, gdzie popadnie, nie? O nie, gdzie ja wpłynąłem?
O, nie, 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 nie.
Wow! Jakim cudem? Jakim cudem przeżyłeś to, stary?
Ha, bo to było daleko ode mnie.
Ja utknąłem.
Tak?
Gdzie jest Bertbert? Tam jest Bertbert.
No bez jaj po prostu. <gasps> O!
O nie, Bertbert!
Dobrze, dobrze.
Bertbert, nie rób tego! Bertbert nie, Bertbert nie. Goń.
Nie, no nie umiem. Nie, no co ja
Okej.
Goni mnie.
zrobiłem?
No bez... <laughs> Co się dzieje?
Kurde, to, to było blisko.
Jakie petardy, nie? Po prostu latają.
No ale koło siebie w ogóle latają wszystkie.
O Jezu. Jezu, ale fail.
No.
Ale fail.
Dobra, dawaj tu Skie, chodź, dawaj, no, na co czekasz?
No chodź, chodź, pokaż, pokaż, pokaż swojego skilla.
No, chodź, chodź tu, no. No
Dawaj, chodź.
Macie,
podejdź, chodź tu, chodź tu, no.
Chodź.
macie mnie na razie z głowy, wiecie.
O nie, wysiadłem znowu z tego! <laughs> O nie!
<laughs> Wysiadłem, powiedział, co, wysiadłeś, że...
O nie, w wodzie jestem!
Co?
Nieprawda! Paveł, nieprawda.
Skie wysiadł?
Nieprawda, zostaw mnie. Zostaw mnie, brutalu.
Chodź tutaj, Skie, chodź tu.
Nie, zostaw mnie, Paveł! Paveł, nie rób tego!
Leci!
Ej, no bez jaj, nie roz... O, co?
Nie trafił mnie!
Mnie trafił.
<laughs> Idealnie.
Jakim cudem, co, co za gałgan normalnie?
Dawaj mój skuterek z powrotem.
Ja mu zaraz pokażę. Ja mu zaraz pokażę, chodź.
O, w końcu mam skutery na wyłączność.
Jest tam, są, jakieś, są tam skuterki na dole, czy nie? Rozwalone są.
Były chyba, były chyba. Nie, wysadził wszystkie, wysadził wszystkie.
Nie, chyba rozwalone są, no.
No, wysadził wszystkie. Gdzie on jest? Nie, Paveł! Nie, Paveł, Paveł, Paveł!
<laughs> Jak mu R P G sadziłem, nie?
Czy ja mam jeszcze jakieś, jakieś w ogóle czekoladki?
Hops. Co jesteś, czekoladka?
Mam jeszcze czekoladki.
Dobra. Cyk. Oho.
Gdzie?
O, mam jeszcze.
Amunicja.
Okej.
Tylko dziewięć mi zostało, kurde.
Dobra, ja tu, ja już sobie tutaj uzupełniam, spokojnie. O, nie! Dobra, ja pod wodą specjalnie uzupełniam ten, czekoladki kupuję, zakupy robię pod wodą. Normalnie, a ten mi tutaj...
Okay.
O nie! Kurde!
O!
Wysadził mnie jeszcze.
Ten mi tutaj takie akcje robi normalnie.
O nie, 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 nie!
Ja potrzebuję... O, idealnie jestem!
O kurde, Paveł.
Gdzie wy jesteście, panowie?
Paveł, ty wariacie.
No.
No nie.
Okej, okej.
O nie, utknąłem. <laughs>
Śmigam stąd. Dobra, ja idę po skuter teraz.
Okej, dobra.
Czekaj, mam nadzieję, że nie zginę tutaj, że to jest...
O nie, wywaliłem się.
Gdzie wy jesteście?
Nie, nie jest tak, nie jest tak płytko, dobra.
Ból, ból.
Pięknie.
Jezu, ten, najgorsze jest wpłynąć po prostu w te, w te takie... Te, nie wiem, co to jest.
No, to to prawda.
Czy tu są jakieś...
No.
Tu nie ma sku...
Pod molo.
skuterków żadnych nie ma.
Dobra.
No bo się wywaliłem właśnie i, i był problem.
Dobra, biorę sobie ten, snajperkę.
Był problem z ogarnięciem życia.
Nie, snajperkę nie wolno! To wybuchowe.
Ale z niej się ciężej strzela moim zdaniem.
Wybuchowe tylko, panie. R P G.
Wybuchowe?
No.
Okej, okej.
Nie ma innego wyjścia.
Ojejku! No kurde, Bertbert!
O! Ładnie, Bertbert.
Jak mnie trafił w twarz prosto. Znowu molo?
Co?
O kurde, co to było?
O kurde.
Ale kto... A ty przeżyłeś, dobra, spoko.
No,
O, żyje, tak, żyje jeszcze.
Nie.
ale też, ale myślałem, że też umarłem już.
Masakra, dobra, lecimy. Ja już biorę skuterek, jakby co.
O, skuterki. Nie, to jest spalony czy nie?
Dobra, już biegnę, biegnę. Żeby Bertbert sam się nie czuł na wodzie.
A nie, ty...
O nie, trafiłem w ten w ogóle.
<laughs> W molo.
W molo trafiłem, no.
Dawaj.
O nie, on płonie. O nie, jest, jest nowy, dobra, jest nowy.
Kurde, wy... Gdzie jest ta bomba?
Jest nowy, jest nowy skuterek.
Dobra, czy mam e, przylepce? Nie mam przylepce, muszę znaleźć przylepce, przylepiec, przylepiec, przylepiec.
Przylepiec, przylepiec, przylepiec. Jest.
Za dużo tych...
Mam jeszcze pięć sztuk.
Okej.
Du, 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 du.
No nie wysiadaj, głupi, głupi szopie.
Dobra, już cisnę.
O, wysiadł!
Nie, Bertbert, nie rób tego.
Tak!
Bertbert, nie! Bertbert, nie, won się, goń się. Nie, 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 kurde!
Ej, no nie fair!
Taka zabawa z wami. Gdzie w ogóle jestem? Jak ja daleko jestem teraz!
O nie.
O, ty świniaczku, ty! Chodź tu!
Dawaj, jedziemy po nich jeszcze.
Aaaa!
<laughs> Nie, nie ogarniam rzucanie tego.
Za daleko. Za daleko jestem, kurde.
No patrz, co ty robisz! No nie, no dobra, za daleko odpłynęliśmy już, musimy troszkę wrócić.
No, no, dobra.
Jak się daleko w ogóle zrespiłem, mega.
<laughs> Gonimy się w ogóle i...
Masakra.
Ale pamiętaj, Skie, możesz nas, e, nas eliminować z tego, z brzegu, nie?
Normalnie.
No właśnie próbuję, tylko do, za daleko jesteście ogólnie, wiesz? Nawet R P, R P G tego nie sięga w ogóle.
Ale co, że R P G-iem niby? R P G na, nas nie sięga?
No!
Ło, chłopie!
<laughs> Co to było? O nie, utka... Zablokowałem się na tym, najgorzej. O nie, leci do mnie coś.
Nie trafiłem, kurde. Nie mogę. O nie, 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 ej, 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 ej!
O nie! O nie to...
Ej, ej, bez takich, tak?
Co?
O kurde!
Oboje rzuciliśmy.
Tutaj się w ogóle rozwalili.
O rany.
Właśnie, muszę dokupić sobie te jeszcze szybko.
<clears throat> Wszyscy na plaży się spotkają w końcu. Nie, ale na plaży nie możemy. Jak ktoś jest na plaży, to nie. Nie, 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 nie strzelam do siebie, żeby nie było.
Dobra. Zaś sześć tysięcy. Ej, kasa mi się kończy, kasa mi się kończy w ogóle.
<laughs> Co to było?
Masakra. Dobra, akurat są trzy skutery. Idealnie.
Idealnie.
Ej, poważnie, kasa mi się kończy.
<laughs> Co?
To jest drogi biznes z wami tutaj w ogóle się bawić.
Dobra. Droga zabawa, nie? Dobra, czekaj, gdzie tu mamy? Muszę znaleźć sobie właśnie...
Drogie zabawki chyba, nie?
Ops. Dobra.
Dobra, mam to.
Masz to?
Próbuję, mam to. Paweł nie, Paweł. O kurde.
Wow!
O kurde! Ty stary, jak się obroniłem.
Jak się normalnie... One spotkały się, nie?
Nie, nie, obroniłem się po prostu, nie?
Tak?
Ty, no. Bo wysadziłem twoją tą, która na mnie leciała.
O nie! Ej, ej, u mnie, u mnie się od twojej głowy odbiło nawet.
Co?
Tak mi się wydaje.
Jasne, jasne.
To poważnie ci mówię.
Nie, no. To było genialne.
O, kręć tym! Gdzie on jest?
No nie, no teraz to ta gra przesadziła po prostu.
Tu po lewej.
Gdzie ja jestem w ogóle?
Gdzie ja w ogóle wypłynąłem?
Okej.
O nie, skręcaj, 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 skręcaj.
Dobra.
Skręcam!
Pięknie, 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 pięknie.
Ej, to wygląda, jakbyście tak normalnie tam sztorm jakiś <laughs> robili, nie?
Tak. Za wysoko. O nie, plaża!
Kurczę. Czekaj, bo to są znowu te dziurste.
Kogoś tam namierzam, uwaga, puszczam prezent.
Jak to?
Co? Nie!
Oho! Oho!
O, coś leciało koło mnie.
Oho! No, dokładnie. To Bertbert się tak bawi.
Tylko trzeba jak namierza właśnie. Bo tik, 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 tik.
Dobra, ja tu wycof... Ja się wycof... Łok mi!
Leci!
Stary, w ostatnim momencie normalnie ten...
Dobra, biegnę, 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 biegnę.
Śmignęło mi.
Są skutery, są.
Ło, chłop, jak blisko.
Kurde! Blisko było. To było, to było blisko.
Blisko było, no.
O nie, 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 nie.
No. <laughs> Stary, będziesz miał spalone wąsy zaraz.
<laughs>
Totalnie. Aaaa!
O kurde.
Kurczę.
To było też bliziutko.
Okej.
Dawaj, czeko- łap
O
Gdzie jest
czekoladkę.
nie.
bomba przylepna?
Jak złapiesz tą czekoladkę, to ci zęby wypadną. Taka słodka.
O nie! Zginę.
Tak! <laughs> Jak go, jak go
Sam, sam.
Nie, ju-, już po prostu widziałem, jak ona na mnie leci, nie?
trafiłem.
<laughs> I mówię, o kurde, zginę.
O!
Ej, bez... Co jest gran? Czekaj, bo skończyły się czekoladki.
Tak! Tak, idealnie, idealny moment.
Ekwipunek. Amunicja. No nie, najgorzej właśnie.
O nie!
Dobra, szybko tutaj gaz łzawiący, bomby przylepne.
Molo, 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 molo.
Dawaj bomby przylepne, pewnie, że tak.
Wsiadaj na to, kurde.
Dawaj ich milion.
Dawaj, pyk, pięknie, kolejne czekoladki. Fuch!
No, było blisko ciebie, powiem ci, sam się wysadziłeś prawie.
<laughs> Cicho.
No nie wysiadaj z tego skutera, debilu.
Okej. Jest! Wysiadł! Skie wysiadł znowu!
Nie! Nie, nie żartowałem, Paveł! No kurde, nie!
Dobij go, dobij go, Bertbert, dobij go, Bertbert, dobij go, Bertbert!
Dobra.
Bertbert! Jak mogłeś?
Wow!
Ciebie też udało się, <laughs> dobra.
O ty, normalnie klusku jeden.
O nie, motorówka policyjna.
Jak ja nie mam w ogóle... Jak ja nie mam er pe gów już w ogóle przez was.
No oj tam, oj tam. E, o, tu jest skuter chyba czerwony, tak? To jest dobry? Działający?
Normalnie... Chyba działająco tak.
Ja wezmę go. Nie, nie rozwalę go, nie rozwalę go.
Dobra, dobra.
Normalnie trzeba robić live'y zarabiania pieniędzy, bo ja nie mam pieniążków dla was.
Dobra.
Z- zrobimy, mogę ci pomóc, Skie, pamiętaj.
Dziękuję.
Spoko, spoko, Bertbert, robimy razem live'a, żeby zrobić pieniążki.
Dawaj. O, cyk.
Ja ci pomogę zrobić pieniądze.
Dobra, spoko, spoko, będę trzymał.
Dobra, muszę sobie tutaj.
O nie, czy ty się w nas wcelowujesz? Mam takie wrażenie.
Ups, pięknie.
E, nie, właśnie kupuję, dopiero kupuję amunicję, wiesz? Ale już kupuję,
Dobra, to ja...
Dobra, pięknie.
już się właśnie celu, celowuję was.
Panie Pawle, panie Pawle, wzywam cię.
Panie Bertbercie.
Wyrzutnia namierzająca? Jedziemy!
No nie, jak blisko.
Karabin S M G, pistolet, miotana.
Ach, kurczę, źle normalnie.
Kurde, policja, policja wodna, proszę przestać nas nawiedzać.
Po, policja bezwonna? Co?
Ej, znowu, kurde, wysadziłem twoją tą, nie?
Co? Wysadź swoją twarz.
Pokaż swoją twarz.
Wow!
O kurde, trafiłeś go.
Dobra, udało się.
Ja tak szybko nie rzucam, nie?
No.
Kurczę, masakra.
Właśnie ja próbuję sobie odliczyć przynajmniej dwie sekundy, bo jak to w mieście?
A ja w mieście jestem. No?
A pewnie tam na samym początku, w sensie na wyjściu.
No, przy tym, przy plaży pewnie, ja też tak byłem.
Też się tam zrespiłem raz.
No nie no, jeszcze, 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 ja trochę za plażą nawet.
Też tak miałem, no.
Ła, ła, śmigłowiec
O.
Na grubo.
policyjny. O nie, ktoś tu na plaży na mnie poluje.
Dobra.
<laughs>
<gasps> Nie, za blisko jestem jego.
No nie!
Ekwipunek, czekaj, amunicja.
O nie, nie, nie. Nie, Skie, ja się błagam, mam pieniądze.
<laughs> Mam pieniądze!
On zaraz skoczy do wody po nie, wiesz o tym.
<laughs> Mam pieniądze! Ja wiesz, że masz pieniądze, zaraz właśnie będę zabierał te pieniążki od ciebie.
Dobra. Dobra, już biegnę, już biegnę, już biegnę, już biegnę, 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 biegnę.
Ja jestem w wodzie już. Biorę sobie ten skuterek. Chyba zmiana na, na ten, na przylepne. Mam przylepne, dobra. Płyniemy. Gdzie on jest?
<laughs> Policja wodna, proszę mnie zostawić.
Ach.
O nie, już tam do mnie pluje.
Dobra. Ja już się pluję do ciebie, tak jest.
O nie, no znowu sam, no!
Tak, sam się wykończył.
Sam siebie, no nie? Da się? Da się, oczywiście.
To jest najgorsze.
Wszystko się da, tylko trzeba chcieć.
Bo powiem wam, z perspektywy rzu- rzucającego to jest tak, że, że, że ta bomba się tak oddali od ciebie, tak szybko leci, a tak naprawdę ona jest
Tak, no szybko ratuję. Od...
Tak.
dalej przy tobie i to jest najgorsze.
Dobra.
O nie, na molo nic nie ma.
Kto jest tam, kto jest tam, Molo? O nie, o nie.
E, ja właśnie teraz wsiadam na skuterek. Muszę tylko
Czy,
Dobra, muszę się...
sobie, o.
czy tam jest Bertbert?
Dobra, czekaj, tutaj wezmę tylko.
Oho!
O! Dobra.
O, Bertbert, nie, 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 Bertbert, Bertbert, przestań, Bertbert, co?
Gotowy. Gotowy, gotowy, gotowy.
Będę się bronił od tych twoich. O, skuterek niezwęglony, dobrze.
O! Co za policja normalnie strzelają do mnie.
Dobra, mam skuterek. <gasps> Skie, kurde.
Kurde, jak blisko było!
Jak tak można?
Skie.
To było mega blisko moim...
O nie, z dwóch stron!
Co to? A to, to Bertbert był, a to...
No nie, kurde! Jak to było bliziutko.
O nie, dobra. Dobra. Ogólnie czas antenowy się kończy, wiecie o tym?
Dobra.
A faktycznie, no.
<laughs>
O kurde, jak go trafił. Jak go trafił, skubany.
<laughs> Okej.
Poświęcę.
Ja ci wleciałem chyba na twarz, nie?
No.
No.
Czyli wygrałem, bo ja przeżyłem. I kończymy właśnie odcinek.
No. I chyba, chyba tym,
Jej!
Chcesz przeżyć?
tym symbolicznym akcentem kończymy. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hejos!
Bombę, bomb... O nie!
Na razie. O nie.
Na razie się, siema, hej.
Paweł.
Granatnik! Oj!
O nie, no co?
Ja nie mogę w ogóle wstać.
Ej, też mnie załatwiłeś, Paweł.
E, chodźcie miniaturkę jeszcze tylko machniemy sobie.